Siemanko, dzień dobry. Witam was w tym kanale. Z tej strony wasz ulubiony youtuber matigaming. Zapraszam was już na 39. odcinek z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer. Będzie mapę Surprise Everywhere. Dokładnie tak. Także nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, dzwoneczki, łapką w górę się pod tym odcinkiem z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer. 39. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii na moim kanale z Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer 40. No tylko jedna łapka w górę pod odcinkiem z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer 39. No i macie kolejny odcinek na moim kanale właśnie z tej serii, już 40 na moim kanale dzisiaj. Dokładnie tak, no i oczywiście też pomagacie bić oczywiście mój cel, czyli 1000 subskrypcji do końca lutego tego roku. Dokładnie tak, widzowie. Oczywiście w opisie się pod odcinkiem z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer 39, jak rozwiniecie opis, będzie już się podany link do strony do pobrania map typu Custom Maps, typu Singleplayer, Multiplayer, Portala 2, Portala 2 Singleplayer i Multiplayer, no i tak samo do Portala 1 również Singleplayer. Strona się nazywa clicking.portal.com. Dokładnie tak. To będzie też podany link oczywiście do moich social mediów, tylko TikToka, Instagrama, do mojej grupy na Discordzie dla widzów. Tak samo do mojego maila poda nazwa również. Tak samo to będzie podany link oczywiście do mojego kalendarza publikacji filmów, live'ów. No i też oczywiście aplikacji mojego komputera. Dokładnie tak. No i zanim rozpoczniemy testy, to nie zapomnijcie czegoś sobie wziąć, widzowie, do jedzenia, picia i się fajnie bawić przy tym odcinku. No i przypominam, że teraz nazywam się MG, ale cały czas to jest matigaming, to po prostu MG to jest mój inicjał od nazwy mojego kanału. M oznacza Mati AG Gaming. Dokładnie tak, widzowie. I o tym pamiętajcie. Ale zawsze witać się matigaming. Dokładnie tak. No to jedziemy windą do góry na testy. No i ruszamy.
Oh, it's you.
Tylko żeby nam się teraz udało. Trzymajcie kciuki.
This next test is very dangerous. To help you remain tranquil in the face of almost certain death, smooth jazz will be deployed in 3, 2, 1.
Musimy się skupić. O, udało się za pierwszym, super. Elegancko. Elegancko. O to mi chodziło.
It says this next test was designed by one of Aperture's Nobel Prize winners.
O tak.
It doesn't say what the prize was for. Well, I know it wasn't for being immune to neurotoxin.
Dobra, to jedziemy. Ciach. Prawie było, nic się nie stało.
Dobra. Udało się. Dobra, mamy kolejny test. Ósemka. To był ten, pamiętajmy, to jest ten, dobra. Na końcu. O tym nie zapomnieć. Okej. O tak. Mamy to. To idziemy do kolejnej części testów. Zobacz, co tu się dzieje. Dobra.
Surprise.
No i spadłem.
Look at you, sailing through the air majestically, like an eagle, piloting a blimp.
Poleciałem tu.
I've got a surprise for you after this next test. Not a fake, tragic surprise like last time. A real surprise with tragic consequences. And real confetti this time. The good stuff. Our last bag. Part of me's going to miss it.
Pomyślmy, co mam zrobić.
But at the end of the day, it was just taking up space.
Okej. A! To koniec testu. Wow, <laughs> hehe. Ciekawe. Thanks for playing. Drodzy końca odcinka z Portal 2 Custom Maps Singleplayer 39 z mapy Surprise Everywhere. Bardzo fajna mapa, bardzo się podobała. Nie tak? Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, dzwoneczki, łapką w górę się pod tym odcinkiem z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer 39. Jeśli chcecie koniecznie serii na moim kanale, się 40 serii Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer jeśli 40, no to tylko jedna łapka w górę właśnie pod tym odcinkiem z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer 39. No i macie koniecznie na moim kanale 40 właśnie dzisiaj z tej serii. No i oczywiście też możecie bić oczywiście mój cel, czyli 1000 subskrypcji do końca lutego tego roku. No i tak, widzowie. Że papa widzowie, żegnam się z wami, pa!